Witajcie, z tej strony Leszy. Dzisiaj zapraszam Was na film z eksploracji stadionu Skry. Dzisiaj materiał będzie pewnie krótszy, bo niestety okazało się, że nie wszystko mo- możemy zwiedzić, ale zapraszam do oglądania. Lecimy! Wspaniały widok. I jak na razie nikt się do nas nie przypruł, bo słyszałem, że teren jest chroniony. Ja tutaj sobie wbiłem na luzie spacerkiem. Przy okazji przyszedłem nagrać to wspaniałe miejsce, póki jeszcze coś z niego zostało. Słońce strasznie świeci po oczach i lecimy na górę. Dobra, także wchodzimy sobie na górę. Teren jest ogromny. Schody są ogromne, nie wiem jak mogli na to wchodzić. Jest to po prostu masywne, ogromne. I w okropnym stanie. Jak dach? Chyba można chodzić. Także jakby nie będę tutaj latał jak debil, żeby, jak jest pan ochroniarz, żeby nie wyszedł do mnie, tylko na luzie to załatwimy. Uff, ale się zmachałem. Są jakieś napisy, ale nie odczytam ich. Straszny syf. Muszę uważać, bo tu są gwoździe. Mamy jakąś dziurę. Nie wiem, czy ona taka była, czy ją wy wykopali. Mamy kolejne drzwi. I tu już można wejść. Wygląda to jak szatnia? Nie. Chyba to nie jest szatnia. Bardziej stoiska komentatorskie, tak to się chyba mówi. W okropnym stanie. Czego się spodziewać? Obiekt został otwarty w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym bodajże szóstym roku i zamknięty w dwa tysiące dziewiętnastym.
Nikt się już tym nie przejmuje. Płytki jeszcze. I ten widok. Wspaniały. Chociaż widzę, że murawa, murawa i samo boisko nie jest w złym stanie, jest w miarę nowe. Tu wywalone drzwi. I powoli zmierzamy do miejsca, które najbardziej nas interesuje. Do wieży. Szafa. Bardzo stara. Jednocześnie bardzo ładna. I ten sufit. To, co z niego zostało. Spróchniałe deski. I to okienko. Bardzo dziwne, ale daje bardzo fajny klimat. Tutaj nie będę wchodził, bo boję się stąpać na to. Ale tam jest jakiś... To nie jest telefon, to jest... Nie wiem naprawdę, co to jest. Jest w takim stanie, że trudno mi powiedzieć, co to było. Muszę uważać, żeby się nie zabić o plącza. Pnącza? Tu ewidentnie ktoś próbował wybić. Dostać się do środka i mu się udało. Trybuny. W okropnym stanie. Dobra, lecimy na wieżę. Jest i wieżyczka. Nie ma co, idziemy na górę. Oglądam się, czy nikt tutaj nie idzie. Ale na razie... Uhuhu. Zasuwy. Bardzo niedobrze.
A tutaj mamy... Widzę, że mamy wejście. Malutkie, ale wejście. Tutaj nic więcej tak naprawdę nie ma. Trochę kabli. Także wchodzimy. Idziemy dalej. Także jesteśmy w środku. Tam się wydropałem przez tą dziurę. Sprawdziłem, nie mam prądu. Idziemy na górę. Wow. Cieszy mnie, że w takim obiekcie zachowały się jeszcze szyby i poręcze. Że złomiarze jeszcze tego metalu, tego wszystkiego nie pozabierali, nie poukradli, nie ukradli. Wow. Trochę wyprute. Wyjdziemy sobie na taras? Wyjdziemy sobie na taras. Pozwolimy sobie na to. Teraz możecie widzieć całą panoramę miasta. Wspaniały widok. Pałac Kultury, stadion, całe miasto. Tu widzę, że był jeszcze parking i tam jeszcze jakieś miejsca były. Ale nie ma co. Lecimy wyżej. Lecimy na balkon. Balkon czy też taras? Okej. Jest skrzynka, ale nie ma prądu podłączonego. Jak oglądałem trzecią część z tego obiektu u Urbex Warszawa, tutaj normalnie był podpięty, podciągnięty kabel, był prąd. Można było normalnie podłączyć telefon, teraz już tego nie ma.
Jeśli chcecie zobaczyć, jak to wyglądało wtedy, zapraszam do Urbex Warszawa. Trzecia część z tego miejsca. Można tu przejść? Można tu przejść, ale kawałek tylko. Piękne niebo, piękna panorama i piękny obiekt. Uch, ale mi się ręka zatrzęsła. Przepraszam was. Słyszę panów gołębiów gdzieś na górze. I tu znowu ktoś szukał skarbów. Ewidentnie. A tu już czuć gołębie. Uff. Wali aż w oczy szczypie. Ale tu już na przykład wyjścia nie ma. Jest tylko podpórka do filaru. Kable jakieś są, ale prąd nie podłączony. Zamknięte. Trzy miesiące temu chyba też było zamknięte. Uhuhu. Po co to rozbierali? Nic tu nie ma. Już nic tu nie ma. Wcześniej pewnie było. Mamy kraty. Pytanie, czy tu jest zamknięte. O nie. Zamknięte jest na górę. O nie. Nie róbcie mi tego. Nie dostaniemy się wyżej.
Kontrola obecności napięcia. Wyłącznik, sieć, przełącznik zasilania. To chyba działa. To chyba jeszcze działa. O. I tu mamy lepiej pokazany parking. A z tej strony? Z tej strony mamy cały stadion. Także przejdziemy się jeszcze gdzieś tutaj. Może tutaj po tych trybunach. I będziemy spadali. Niestety góra jest zamknięta dla gołębiów. Musimy się z tym pogodzić. Nie będziemy przeszkadzali panom gołębiom. Także widzimy się już na dworze. Poza wieżą. Także na samą górę tej wieży się nie dostaniemy niestety. Bardzo się zmartwiłem, bo wiem, że kilka tygodni temu jeszcze mogłem tam wejść. Teraz, teraz kurczę, wrzucili kraty, no i no i nie ma tak. Idziemy sobie wzdłuż teraz. Znajdę coś może ciekawego jeszcze. Pokażę wam trybuny. Czy to jest stabilne? To jest stabilne, dobra. Okej. Tu jeszcze zostały drewniane. Bardzo mnie to cieszy. Bo z tamtej strony, z tamtej strony na początku i chyba już tutaj nie ma. Tu jeszcze zostały drewniane, także kupa historii. Bo ten stadion ma już parę lat na karku. Najpierw był to stadion żużlowy, jeśli dobrze pamiętam. Potem zmienili go w lekkoatletyczny, bo Warszawiakom żużel nie podpasował. Poza tym, że był tutaj tor żużlowy na początku, nie wspomniałem wam jeszcze o tym, że te, te wszystkie trybuny mogą pomieścić trzydzieści pięć tysięcy osób. To jest naprawdę dużo. To jest naprawdę masa miejsc.
O, przyszedł sobie ktoś biegać. Nie wiem, czy to będzie widać. Pani sobie tam chodzi. W ogóle biegała sobie, także yy, pozdrawiam, jak będzie oglądać, jak trafi na mój film. Czyli to widać po prostu, że miejsce jest uczęszczane, jest yy, ogólnodostępne, mimo że jest yy, pseudoochrona. Gdzieś tam sobie stoi samochód i budka chyba, jeśli dobrze widziałem. Pan lub pani, tak czy inaczej, już czuję się tutaj swobodniej. Nie muszę się spinać, że zaraz ktoś przyjdzie i mnie wywali. Zobaczymy, czy tutaj coś jest. O, przyszło więcej osób, także yy, cieszę się, cieszę się, bo każdy mi mówił, że tutaj jest ochrona i nie można tutaj wejść. Tylko jak już to się wbić na przypsie. A tak naprawdę każdy tutaj może przyjść. Już parę, parę osób przyszło. A ja spróbuję po tych schodach zejść. I myślę, że na tym zakończymy.